Córcia robi polityczną karierę. Synek został farmerem. Mogłem służyć potem chyrem. Lordzie Vader, Lordzie Vader. Co jest? Imperator dzwoni. Mówi, że pan nie odbiera. Przecież wiesz, że mam słaby RAM. Ale imperator za dzisiejszą akcję obiecał dokupić mi nowy akcelerator i ulepszyć mojego Snapdragona. O co chodzi? A ma pilną sprawę. Dziękuję za informację. Teraz możesz mnie zostawić. Dobrze. E, był zdenerwowany. Zrozumiałem. Słucham, imperatorze. Vader, Vader, co ty tam robisz? Nie odbierasz ode mnie w ogóle połączeń. E, właśnie robiłem bardzo ważną rzecz. Podbiłem na twoje życzenie kolejną planetę. Teraz będą tak jak chciałeś składali nam podatki. I będą ulegli. Vader, masz kolejną misję. Pieniążki znów się kończą. Musisz lecieć na planetę. E, sprawdźmy, która teraz. A, leć na ziemię. Podbij teraz ziemię. Zdobądź pieniążki dla Imperium, bo inaczej długo nie przetrwamy. Dobrze, imperatorze, bez odbioru. Pik! Sługo, sługo! Słucham, Vader. Gdzie mój statek? E, ma pan słabą pamięć, czy co? Nie igraj ze mną, sługo. Dobra, dobra, lordzie, podczas inwazji i desantu pański statek został zniszczony. Nie ma w tym momencie pańskiego statku do dyspozycji. Załatw więc mi coś innego. E, mamy tylko to, co stoi tam. Niech będzie, nada się. Skoro nie mam innego wyboru, dam sobie radę tym statkiem.
O nie! Klockozaur City mierzyło się z różnymi zagrożeniami, ale nie z Imperium Galaktycznym. Z nimi nie mamy żadnych szans. Ziemio, Klockozaur City, poddaj się w tej chwili i przyłącz się do Imperium Galaktycznego, a nie stanie ci się żadna krzywda. W przeciwnym razie spotkasz się ze złością imperatora. Co, co, co jest? Co jest? Duszę się, ja, ja się duszę, mój sprzęt się zawiesił. Co jest? Co, co, kapitanie, zabierz mnie stąd, zabierz mnie stąd, szybko, mój sprzęt nie działa. Nie ma za co. Widziałeś? Cyberbaba znów nas uratowała. Wywołała zwarcie w systemach Vadera i przez to nas nie zaatakował. Ha, niesamowita ona jest. To już piąty raz w ciągu godziny, jak uratowała to miasto. Ja przestałam liczyć, jak wczoraj uratowała je trzysta pięćdziesiąty trzeci. Czytałeś dzisiejszą gazetę? Cyberbaba znowu uratowała miasto. Ja widziałem w internecie przed minutą i pięć minut temu i dziesięć minut temu i dwanaście minut temu i siedem minut temu, ile dobrego zrobiła na miasta. Toż to największe błogosławieństwo, jakie spotkało to miasto. Odkąd cyberbaba pojawiła się w mieście, wszystko co tu się dzieje, dzieje się dobrze. Nawet moje mięso w mojej restauracji jest lepsze. Ha, a to dziwne, bo i tak zawsze było najlepsze. A skąd to wszystko wiem? Z internetu i z gazet. Tam wszystko pisze. I nie ma sekundy, by coś nie ukazywało się o cyberbabie, co byłoby wychwalaniem jej w niebo głosy. Cyberbaba to przecież ekstra kobieta jest. My z mężem, odkąd otwarliśmy naszą kolejkę, znaczy co prawda był tam jeden wypadek na początku, ale to było przed tym, jak pojawiła się jeszcze cyberbaba i mieliśmy problemy, a odkąd pojawiła się cyberbaba, listy do naszej kolejki nie zamykają się. Co prawda są tam zapisani ludzie, tysiące setek ludzi, a jeszcze nikt nie przyjechał, no ale pewnie przyjadą, nie? Cyberbaba uratowała to miasto. Nie no, cyberbaba jest ekstra. Jeszcze wczoraj musiałem żyć na ulicy i kraść co popadnie. Dziś jestem milionerem. Wyobraźcie sobie, spotkałem wczoraj cyberbabę i powiedziała mi, że od tak przelewa mi dwa tryliony bitcoinów. Cóż, co prawda dalej nie mam domu, nie mam komputerka, żeby to sprawdzić, no ale czemu miałaby kłamać? Cyberbaba na prezydenta wszechświata! Cyberbaba normalnie uratowała Oktan. Jeszcze dziś rano, wychodząc z nocki, patrzę, a tam pisze, że Oktan jest bankrutem, że firma nie ma hajsu. Po czym patrzę piętnaście minut później do gazet, a tam pisze, że cyberbaba przelała ogromną kwotę na konto właśnie Oktana. Nie mogę uwierzyć własnym oczom. Kupiłem więc drugi raz ten sam egzemplarz gazety, a tam dalej to samo.
Cyberbaba uratowała Oktan. I nie tylko, uratowała całe miasto. Przecież ona jest po stokroć lepsza niż ta Liga Upierdliwych. Jedyne, co nam dobrego dała ta liga, to że właśnie sprowadziła tu Cyberbabę. Tyle wam powiem. Tyle wam powiem. Wiecie jak jest, co ja wam będę gadał. Dobrze, że nie ma już tej ligi i jest zastąpiona przez Cyberbabę. Cyberbabo, powiedz nam, jak to jest być zbawcą Klockozaur City, świata i okolic? No, całkiem w porządku, ale jestem przyzwyczajona. Teraz tak żyję, to jest moje życie i nie jedno miasto w życiu zbawiłam, także nic nowego. Dobrze, a powiedz mi, ponieważ dobre wieści o poprawie życia Klockozaur City nie kończą się i co sekundę ukazuje się jakiś nowy artykuł w gazecie czy w internecie, czy to nie ma szans się skończyć? Nie, absolutnie nie bójcie się, mam jeszcze pomysłów na trzysta tryliardów dni. trzysta tryliardów? Całkiem dużo. Ale powiedz mi przede wszystkim, czemu Liga Upierdliwych przyjęła cię jako wroga? Czemu myśleli, że jesteś zła i chcesz nam zaszkodzić? Przyznam się szczerze, nie mam pojęcia, ale z tego co widzę, wszyscy cieszą się, że Liga już znikła. Jak widać, nie była nikogo, nikomu potrzebna. Dokładnie, drodzy państwo. W ciągu tylko moich ostatnich trzech słów w gazecie ukazało się piętnaście nowych artykułów o tym, jak Cyberbaba uratowała nasze miasto. Nawet podczas tej rozmowy, gdy jej tu nie było, uchroniła nas przed ataka- atakiem wściekłych krów, czy chociażby najazdem U F O. Nie wiemy, jak to robi, ale musicie państwo przyznać, że jest niesamowita. Miejmy nadzieję, że liga już nie wróci. Jak widać, miasto jej nie potrzebuje. Prosto do studia Maria Max Kolanko. A, dziękuję, dziękuję Cyberbabo. Tak prywatnie też jesteś super babka. Dobra, też cię lubię. Zróbmy tak. Ja przeleję ci na konto milion bitcoinów, a ty coś tam jeszcze szepniesz o mnie kilka fajnych słówek w mieście. Milion bitcoinów? Jej, nigdy nie śniłam o takiej kasie. Nie ma sprawy. Zaraz o tobie taki program puszczę w telewizji, że nawet Oscara dostaniesz i pokojową Nagrodę Nobla. I o to mi chodziło. Liga? Panie, na co nam jakaś liga? Pff, Cyberbaba to jest to. Na co nam jakaś liga, gdy mamy ją? Na co nam jakiś vege man i spółka, którzy nie zrobili jednej tysięcznej tego, co Cyberbaba? Miejmy nadzieję, że liga już nie wróci. Jak widać, miasto jej nie potrzebuje. Dobrze, że nie ma już tej ligi i jest zastąpiona przez Cyberbabę. Cyberbaba na prezydenta wszechświata! Na co nam jakiś vege man i spółka? I co? I co z nim? Co z naszym przywódcą? Co z Vegemenem? Niestety lichutko. Siedzi tak od tygodnia, załamany po dotknięciu mięsa. Jedyne co robi, to od czasu do czasu spogląda w zegarek, ale nic do nas nie mówi. Musimy coś z tym zrobić, ziomuś. Ale co? Nie może tak być. Inaczej Cyberbaba wygra z tym miastem. Wygra to miasto i będzie nami rządzić. Mam pomysł. Musimy ze- zebrać pomoc z zewnątrz. Chodź, poszukamy razem. Mam pomysł. Będzie szybciej, jak się rozdzielimy. Tak, tak, jak w każdych horrorach. Ludzie!
Ludzie! Musicie pomóc! Vegeman się załamał po ataku cyberbaby. Nie jest w stanie jej pokonać, a my bez kapitana nie jesteśmy w stanie też jej pokonać. Jeśli go nie wspomożemy słowem i otuchą, on się podda. Nie stanie do walki z cyberbabą i nie wygramy tej walki. Cyberbaba przejmie miasto. Panie, cóż pan, cyberbaba to jest to. Cyberbaba to jest klasa. Dała każdemu po trylion bitcoinów. Co nam dał Vegeman? Nic nam nie dał, a kilku z nas jeszcze odebrał jedzenie mięsa i są teraz weganami. Tak jest. Na co nam ten Vegeman i ta cała liga upierdliwych? Na nic. Nic nie przyniosła, nic nie dała dobrego. A cyberbaba co? Nie ma osoby, której nie zrobiłaby dobrze w tym mieście i która by jej nie lubiła. Czytałeś w ogóle gazety? Co sekundę pojawia się nowy artykuł z cyberbabą w internecie i w gazetach, jaka to jest cudowna i jak świetnie ratuje miasto. Ziomuś, wejdź sobie w sieć, wejdź sobie w kiosk i poczytaj sobie, a nie zawracaj nam tu. My ci nie pomożemy. Człowieku, jakie odbierze nam miasto? Przecież ona pomaga temu miastu. Weźcie w głowę stuknij. O nie, cyberbaba zmanipulowała całe miasto. Wszędzie rzuca ogłoszenia z sobą i artykuły w prasie i w internecie, które oczywiście nie są prawdą, ale ludzie w nie wierzą i wszyscy ją kupili, wszyscy ją uwielbiają. Tu nie znajdę pomocy. Muszę szukać gdzie indziej. Za kim jesteście, co? Za kim jesteście, krasnoludki? Za kim jesteście? Przyznawać się! Za kim jesteście? Niech tylko się dowiem, za kim jesteście! Za kim jesteśmy? Nie. My przyszliśmy ich prosić o pomoc, a nie im wklepać. A, no dobra. E, krasnoludki, za, y, to znaczy, y, za może pomoglibyście nam wesprzeć Vegemena? Ziomek się trochę, wiecie, podłamał po przegranej z cyberbabą i teraz nie możemy go wciągnąć znów w wir walki, żeby z nami z nią walczył, a bez niej on przegra i stracimy całe miasto, a wy stracicie swój mały domek. Krasnoludki, pomożecie? A idź pan stąd! Cyberbaba jest cudowna! Nie pomożemy ci, nie ma opcji! Ba, nie chcemy, żeby opuściła miasto, chcemy, żeby sprowadziła tu więcej cyberbab! Tak czułem, że nigdzie w tym mieście nie uzyskam pomocy. Może chociaż ty, koniku, nam pomożesz. Proszę cię, pomóż nam w walce i wesprzyj Vegemena przede wszystkim. Po co? Cyberbaba dała mi tyle siana, ile tylko chce. Dała mi trylion siana. Co ty mówisz, koniku? Ona jest oszustką. O, póki co wygląda na to, że to Liga Upierdliwych jest oszustwem, a nie cyberbaba. Nikt mi w tym mieście nie pomoże. Wszyscy są zmanipulowani przez cyberbabę. Nikt nie jest chętny pomóc. Wszyscy są przekonani, że ona jest super.
A wiedzą to tylko z internetu i z gazet. Prawda jest jednak zupełnie inna. I cyberbaba zamierza unicestwić to miasto. Zamierza je zniszczyć. Jak każdy super złol na tej planecie. Jeżeli czegoś nie zrobimy, boję się, że to miasto polegnie. A weź się pan puchnij w ten głupi łeb. Cyberbaba jest super i pomaga miastu. Coś ty, człowieku, nie czytałeś wiadomości sprzed sekundy? O, co za gość. Błagam! Czy ktoś w tym mieście nam zaufa? E, koleś, e, koleś na mnie nie patrz, ja jestem martwy. To tym bardziej możesz pomóc. E, nie chce mi się. Cyberbaba przeniosła mój mózg do cyberprzestrzeni. Tylko jeszcze nie dała hasła dostępu, ale jak już da, to będę mógł żyć w cyberprzestrzeni w prawdziwym ciele i to w jakiejś grze. Jak dla mnie brzmi czadowo. Ech, czekaj. Wiem, wiem kto może pomóc. Komendancie, komendancie, dobrze, że pana złapałem. Musimy coś z tym zrobić. Tak, wiem doskonale, że musimy coś z tym zrobić. Spokojnie, już nad tym działam. Uff, chociaż ty mnie rozumiesz. Prawie nikt w mieście nie traktuje sprawy poważnie. Nie bój się, ja potraktowałem ją poważnie. To dobrze, dobrze to słyszeć, panie komisarzu. Wiem, dlatego działanie podejmujemy już. Już? To czekaj, biegnę po Vegemena. O, co? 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 Mam po niego nie iść? Czekaj, czekaj, żebyśmy się zrozumieli. Co rozumiesz przez działanie? E, no, zmobilizowanie Vegemena i Ligi Upierdliwych i zniszczenie Cyberbaby. Zaraz, zaraz, ale ja poprzez działanie miałem na myśli zlikwidowanie właśnie Ligi Upierdliwych. Nie zrobili kompletnie nic dobrego dla miasta, jedynie brali kasę, a to Cyberbaba jako jedyna ratuje to miasto i wzbogaciła to miasto finansowo i kulturowo. Więc ja cały czas mówiłem o likwidacji Ligi Upierdliwych. Nie, pan też? Co pan też? Człowieku, dzisiaj siedemset trzydzieści pięć razy Cyberbaba pomogła temu miastu. Nie czytałeś internetu i artykułów? Ale to jest jedno wielkie oszustwo. Jakie oszustwo, człowieku? Przesłała mi dzisiaj trylion bitcoinów. A był pan na koncie? Widział pan tę kasę na koncie? O, no, no to prawda. O, no może troszkę nie, bo faktycznie jak chciałem wejść na konto, zalogować się, żeby sprawdzić, czy to prawda, to konto było przeciążone, ponieważ już mi przesłała drugi trylion bitcoinów, no więc stwierdziłem, że nic nie szkodzi. Sprawdzę, jak się uspokoi, przestaje nam przesyłać kolejne tryliony bitcoinów. Nie zmienia to faktu, że wszystkim przelała miliony bitcoinów. Ona nie może być fałszywa. Iron Guy, radzę więc ci się uspokoić, albo pójdziesz siedzieć za bezczeszczenie naszego bohatera miastowego. O nie, on też jest nie do przegadania. Pik, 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 pik. Króliczku, cześć. Jak się trzymasz, króliczku? Wszystko dobrze, leczę się powoli. Dobrze słyszeć, króliczku. Słuchaj, potrzebujemy twojej pomocy. To znaczy vege man potrzebuje twojej pomocy.
Wiesz, że jesteś jego ulubieńcem. On ma teraz trochę załam. Ty go możesz zmobilizować do mobilizacji i do pokonania cyberbaby. Haha, jestem super inteligentny, że to wpadłem. Wiedziałem, że ty nam pomożesz, bo, prawda, ty wejdziesz, zmobilizujesz go, pokonamy cyberbabę, cyberbaba se pójdzie, przywrócimy, znów uratujemy miasto, znów miasto będzie wolne i znów będzie gotowe pod kolejny sezon i będzie cudownie, jej! Jestem geniuszem, że to wpadłem, prawda? Prawda? Dobra, króliczku, zbieraj się i idziemy pomóc Vegemenowi, okej? Dobra, chodź. Króliczku? Czemu leżysz? Króliczku? Króliczku? Nie możesz wstać, bo nie masz siły, prawda? Cały czas jesteś chorutki. To nic się nie dzieje. Ja pójdę po Vegemena. Nie, nie, pójdę po Vegemena, on tu przyjdzie i se pogadacie i będzie dalej cudownie. Spokojnie, leż, króliczku, nic się nie stanie. Idę po Vegemena, dobra? Będziemy za pięć minut, dobra? Czekaj tu, po nikogo nie idź. Co? Króliczku, co ty powiedziałeś? Nie idź po nikogo. Ale jak to, króliczku? Dlaczego mam po nikogo nie iść? Źle się czujesz? Nie. Przyjąłem już od Wegebaby milion marchewek na moje konto. Wybacz, nie mogłem się oprzeć milionu marchewek na moim koncie. Króliczku, ale że ty? Króliczku, byłeś ostatnią nadzieją tego miasta, byłeś ostatnią nadzieją dla Vegemena. Co ty zrobiłeś, króliczku? Nie mogłem się oprzeć. Króliczku, ale ty nawet konta nie masz! Na co ci ta cyberbaba przelała te marchewki, jak ty konta nawet nie masz? Jak więc widzisz, nie zamierzamy pokonać cyberbaby. Ba! Wręcz przeciwnie. Zamierzamy, by miała jeszcze większe udziały w tym mieście. Bo widzisz, bardzo podoba nam się ten nowy porządek w mieście. Dzień dobry, cyberbabo. Co tam, wychodzimy? Tak jest, otwórz mi bramę. Czyt? O nie, proszę. Ledwo dyszę. Zostaw mnie w spokoju, cyberbabo. Okej, nie chcę ci więcej robić krzywdy, przystojniaku. Ba! Nawet mi się podobasz, taki elektroniczny, zmechanizowany, więcej elektroniki niż żywej tkanki. Ale potrzebuję od ciebie jednej rzeczy. I już ci daję spokój. I to zwarcie, które u ciebie wywołałem, było niegroźne, nie martw się, nie zabiłabym cię przecież. Ja taka nie jestem. Ale potrzebuję od ciebie jednej rzeczy. Potrzebuję tego. <laughs> Cyberbabo, powiedz mi tylko. Twoje wewnętrzne zło bardzo mi się podoba. Pasowałabyś do nas. Ale co ci zrobiło? Czemu chcesz unicestwić to miasto? Co? Unicestwić to miasto? Powaliło cię? Nie chcę nic zrobić temu miastu. Mam tylko jeden cel. Jeden, jedyniutki. Cel mam tylko jeden. Chcę, chcę załatwić Vegemena.